Witam Państwa serdecznie o poranku. Dzisiaj jest dzień szczególny, ponieważ we Włocławku gościmy pana marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, pana marszałka Piotra Całbeckiego. Spotkaliśmy się od rana, rozmawialiśmy o kwestiach niezwykle ważnych dla Włocławka. Mówimy jeszcze o tej perspektywie finansowej, ale też już rozpoczynamy rozmowy na temat planowania kolejnych wydatków na kolejną perspektywę finansową Unii Europejskiej. Dzisiaj była ku temu doskonała okazja. Bardzo się cieszę też z obecności pana marszałka Jerzego Wenderlicha, pana Krystiana Łuczaka. Oczywiście witam panią prezydent, pana prezydenta i pana marszałka Sławomira Kopyścia. Bardzo się cieszę. Myślę, że pan marszałek kilka słów za chwilę skieruje do państwa i jesteśmy do państwa dyspozycji.
Rozmawialiśmy na temat funduszy unijnych i możliwości, jakie jeszcze rodzi ta perspektywa finansowa, czyli to, co jeszcze jest do wykorzystania budżetu naszego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego, ale myślę, że już chyba ważniejsze stają się nasze plany co do wykorzystania podobnych środków w kolejnej perspektywie, czyli po roku dwa tysiące dwudziestym. Chcę Państwa poinformować, że również rozmawiałem z Panem Prezydentem na, o tym, na jakim etapie jest pozwolenie na budowę naszego szpitala wojewódzkiego we Włocławku. Wiem, że lada dzień pozwolenie na początku października, czyli może w przyszłym tygodniu, a może w następnym będzie wydane i następnego nieomalże dnia ogłaszamy przetarg na wyłonienie wykonawcy tej jakże ważnej inwestycji. Są na ten projekt przygotowane środki. No, oby nam tylko szczęście dopisało i procedura przetargowa wyłoniła dobrego, solidnego wykonawcę. Co do planów na przyszłość, to oczywiście dokończenie tej inwestycji do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tak aby ostatecznie zakończyć ten projekt już wieloletni i udostępnić szpital w pełni wyposażony i zmodernizowany pacjentom. Cóż, będziemy dzisiaj rozmawiać w Starostwie Powiatowym na temat współpracy co do zagospodarowania tego terenu, który znajduje się przy ulicy Wyszyńskiego, a mianowicie stworzenia tam centrum, właściwie polikliniki, centrum diagnostycznego, centrum poradni specjalistycznych i P O Z-u dla mieszkańców Włocławka i powiatu włocławskiego, bo jak Państwo wiedzą najlepiej, tam znajdują się poradnie, no ale w warunkach funkcjonują nie najlepszych. Chcemy je wszystkie właściwie zbudować od podstaw, ponieważ my również tam mamy zlokalizowane swoje obiekty. Będzie to wspólny projekt, mam na myśli chociażby wojewódzką, wojewódzką poradnię pracy, medycyny pracy, czy też obiekt, który chcielibyśmy przekazać, nieruchomość, którą chcielibyśmy przekazać pod rozbudowę tego centrum, w którym kiedyś znajdowała się poradnia. Chcieliśmy zapro-, zaprojektować i mamy wciąż taki pomysł, aby tam powstała poradnia psychiatryczna, czyli oddział dzienny psychiatrii, którą w tej chwili tworzymy w naszym szpitalu. No cóż, jeśli chodzi o infrastrukturalne projekty pana prezydenta tu we Włocławku, no myślę, najlepiej to sam prezydent opowie o tych przedsięwzięciach, chociaż proszę Państwa, coraz częściej pamiętajmy o tym, będziemy rozmawiać już nie o inwestycjach, jest ich jeszcze bez liku, wiemy na pewno tu we Włocławku, to problem rzeczywiście rewitalizacji, aby kwartał po kwartale, tak jak do tej pory, konsekwentnie zrewitalizować, odnowić, tak żeby no po prostu Włocławek wypiękniał. To i jednak najważniejszym elementem całego naszego planu na przyszłość jest bez wątpienia polityka społeczna, w tym senioralna, ale również i edukacja. Włocławek naprawdę zasługuje na to, aby wzmocnić tutaj szkolnictwo wyższe zawodowe. Marzymy, mam nadzieję, że to się urzeczywistni, żeby stworzyć jednorodny, silny kampus akademicki we Włocławku, który skoncentruje wszystkie te funkcje w jednym miejscu i powstanie po prostu miasteczko akademickie. Z władzami uczelni oczywiście na ten temat rozmawiamy, nie zachanie-, nie, nie zaniecha-, nie zaniechaliśmy tych planów, one wciąż są aktualne. No i <clears throat> polityka społeczna, senioralna. Jeśli chodzi o bezrobocie, proszę Państwa, już przestaliśmy się obawiać o przyszłość. Oczywiście kryzys europejski, światowy może wszystko zmienić, ale jeśli tego nie, to się nie stanie, wiemy, że chociażby strefa brzeska, która się wypełnia i w samym Włocławku nowi inwestorzy, którzy lokują się przecież na przygotowanych wcześniej przez pana prezydenta też środków unijnych terenach inwestycyjnych, dają gwarancję naprawdę dobrego rozwoju przemysłu w tym mieście. Oby nam tylko nie zabrakło determinacji i fantastycznych ludzi w Sejmie, bo proszę Państwa, to, że my do tej pory realizujemy te inwestycje, oczywiście jest to zasługą naszej współpracy, otwartości, ale proszę mi wierzyć, że Chciałoby się, aby mieć trochę lepsze i większe wsparcie tych, którzy mają większe możliwości. Mam na myśli tutaj rząd polski, a naszymi delegatami w Warszawie, którzy mogą mieć wpływ na rząd, są oczywiście parlamentarzyści. Nieważne, czy oni są z opozycji, czy z ekipy rządzącej, ale muszą być po prostu aktywni. Ja wciąż z utęsknieniem te czekam na deklarac- realizację deklaracji o budowie obwodnicy Brześcia. Nie wiem, gdzie ona się podziała. Czekam na to, aby naprawdę przyspieszyć realizację tamy w Sialszewie. Przecież jest wydana decyzja środowiskowa. To, co było kiedyś najtrudniejsze, do czego przygotowywaliśmy się latami, proszę Państwa, prowadząc w różnych miejscach, również w instytucjach europejskich, lobbying na, na rzecz realizacji tej inwestycji, to są zobowiązania, które już nie są po stronie samorządowców, muszą być podjęte przez parlamentarzystów. Dlatego bardzo się cieszę, że do tego parlamentu z tej ziemi, tu włocławskiej, kandyduje pan Jerzy Wenderlich. On wyjątkowo skuteczny parlamentarzysta, pan marszałek, no, który Sejmu, który go nie muszę Państwu <laughs> przedstawiać, jest osobą publicznie znaną w całej Polsce. No za to ja znam pana Jerzego z innej strony, bo przecież z mojej, z racji naszych z, z relacji mojej jako marszałka województwa i pana posła wcześniejszych w Toruniu, wiem, że jest człowiekiem nie tyle otwartym, co skutecznym. Nie tylko wysłucha, ale wie, w jaki sposób pomóc, w sposób skuteczny. I to nie przy świetle kamer i mikrofonów, do których przy, przy, i retoryki pana marszałka, której się przyzwyczailiśmy, bo jest genialna, ale w, naprawdę podczas e, trudnych pewnie rozmów kuluarowych, czy w gabinetach ministrów, sekretarzy stanu, gdzie wykuwają się decyzje naprawdę skuteczne i efektywne. No i Krystian Łuczak, który jest kandydatem tutaj państwa do Sejmu. E, Myślę, że ja nie muszę <laughs> rekomendować państwu osoby, która tutaj mieszka. No chciałbym z nim współpracować, bo znamy się od lat. Wiem, że jest przede wszystkim bardzo uczciwym i bardzo oddanym sprawie człowiekiem. Jest, no, ja znam go jako e, człowieka, który naprawdę troszczy się o, o innych, nie myśli o sobie. E, zresztą podkreśla to chyba podczas kampanii wielokrotnie, że jest e, no, przede wszystkim dla ludzi i od ludzi. I bardzo sobie taką właśnie cechę cenię. Sądzę, że pan prezydent, my wszyscy będziemy mieć fantastycznego posła w Sejmie.
Dziękuję panu marszałkowi za te ważne dla mnie i Ciepłe słowa podkreślające moją kompetencję, ofensywność i skuteczność w pomaganiu rozstrzygania wielu ważnych problemów. Chciałem powiedzieć również, że kiedy oczywiście ilość spotkań w każdej kampanii się intensyfikuje, jest tych spotkań więcej, z dużą satysfakcją wysłuchuję takich opinii o panu marszałku Piotrze Całbeckim, że jest to dobry gospodarz tego województwa. Ale powiem jeszcze może coś innego, co nie będzie aż takie miłe dla kolegów, przyjaciół z Bydgoszczy czy z Torunia. Pan marszałek podjął się również tego, żeby wyrównywać te szanse Włocławka. W niektórych momentach już to są, to jest wyścig zwycięski na rzecz Włocławka, bo rzeczywiście Włocławek był może troszeczkę mniej wywianowywany środkami i różnymi ważnymi dla włocławian zadaniami. Dla przykładu, kiedy byłem nie tak dawno w Lubrańcu, tam jest fantastyczny pan burmistrz Stanisław Budzyński, tam mówiono mi, że zawiedziono się na polityce rządu, gdy idzie chociażby o budowę obwodnicy. Pan marszałek podjął się zadania przyspieszenia tych prac i mieszkańcy Lubrańca, ale przecież wiele innych osób będzie z tych dróg korzystać, mogą liczyć, że wkrótce ta obwodnica będzie. Ktoś mówi, że rząd zaczął w tej kampanii wymieniać obwodnicę Brześcia Kujawskiego. No ale przepraszam, że powtarzam prywatne rozmowy, ale pan marszałek powiedział, pan marszałek Całbecki, że Brześć był cztery lata przecież również Brześciem z tą samą potrzebą i mimo obietnic jakoś nie zostały one spełnione i tutaj działania pana marszałka też są bliższe niż dalsze pozytywnego rozstrzygnięcia. We Włocławku ważne, i to mieszkańcy podkreślają, wiedzą, przebudowa dróg, jak chociażby Aleja Jana Pawła drugiego, bardzo e, cieszy mieszkańców wiele socjalnych, społecznych spraw. Wierzę, że jeśli uda się przy poparciu tych wszystkich sił, które wymieniłem, Koalicji Obywatelskiej, P S L u i Lewicy, uzyskać e, mandat senacki, wiem, że ta skuteczność za sprawą mojej współpracy z panem marszałkiem Całbeckim, całym zarządem, władzami Włocławka, z panem prezydentem Wojtkowskim mogą być jeszcze bardziej skuteczne. Często politycy się chwalą, ile to oni pism nie wysłali. Tylko czasem lepiej nie pisać pisma, odbyć, jak pan marszałek Całbecki mówił, kuluarowe rozmowy i tam wytłumaczyć potrzeby i to, jak przyspieszyć ich realizowanie. Cieszę się, że mogę wpisywać się w działalność na rzecz rozwoju Włocławka, powiatu włocławskiego, radziejowskiego, aleksandrowskiego i lipnowskiego.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. To były niezwykle miłe słowa i jednocześnie zobowiązujące i po raz kolejny podkreślające, jak duża odpowiedzialność ciąży na osobach, które kandydują do Sejmu czy też Senatu Rzeczpospolitej Polskiej. Jesteśmy w wyjątkowym momencie naszej historii, można tak powiedzieć, bo wiele osób to podkreśla. Każdy ze znanych polityków czy też osób obserwujących na co dzień naszą, nasze życie bardzo wyraźnie podkreśla, że jest to moment przełomowy i jest on niezwykle ważny. W związku z tym w każdej chwili, podczas każdej rozmowy podkreślamy istotę tego, aby w wyborach wziąć udział. Bardzo się cieszę, że dzisiaj takie słowa padły z ust marszałka. Oczywiście od wielu, wielu lat współpracujemy ze sobą na płaszczyźnie samorządowej i ta współpraca przebiega bardzo dobrze. Jak Państwo wiecie, pana marszałka akurat przedstawiać nie trzeba. Jest osobą, która cieszy się wyjątkowym zaufaniem wśród mieszkańców, o czym świadczy poparcie, które jest na niezwykle wysokim poziomie i gdyby każdy polityk cieszył się właśnie takim zaufaniem i poparciem, myślę, że to wszystko przebiegałoby znacznie szybciej, znacznie sprawniej i, i znacznie łatwiej udałoby nam się pewne rzeczy realizować. Cieszę się z dzisiejszego spotkania, bo mieliśmy okazję rozmawiać o rzeczach ważnych, o tym, o czym wspomniał przed chwilą pan senator, pan marszałek Wenderlich, że mieliśmy okazję rozmawiać i o rewitalizacji, i o szpitalu wojewódzkim, który jest tematem bardzo często poruszanym przez nas, o środkach publicznych, o sprawach społecznych. W związku z tym bardzo się cieszę z tego spotkania. Pan marszałek zawsze przywozi nam informacje, które są, napawają optymizmem i są rzeczywiście dla naszego miasta niezwykle dobre. W związku z tym oby tych spotkań było jak najwięcej. Zapraszamy co tydzień najlepiej i tak, żebyśmy mogli rzeczywiście na płaszczyźnie tej współpracy między Urzędem Marszałkowskim a Urzędem Miasta nasze miasto tutaj zdecydowanie jeszcze bardziej o nie dbać, o ile jest to możliwe, bo wiemy przecież, że tutaj państwo włodarze robią wszystko, co tylko, co tylko można, a my z kolei możemy im pomagać też w taki sposób, jaki poprawimy i robimy to najlepiej, jak możemy. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za dzisiejszy dzień. Dziękujemy panu marszałkowi za to, że nas wspiera i obiecuję, że te pokładane nadzieje marszałka na to, aby ta współpraca była znacznie lepsza i bardziej efektywna na tej płaszczyźnie już ogólnopolskiej. Deklaruję oczywiście całym sercem, że taka współpraca, jeśli będzie nam dane, to oczywiście ona będzie i będzie na najwyższym poziomie i na najwyższym poziomie profesjonalizmu.
Jeśli można, jeszcze jedno zdanie. Szanowni Państwo, z tych rozmów wnosimy tu na ulicach Włocławka i pani prezydent Domicela Kopaczewska. Oczywiście wymieniałem pana prezydenta Wojtkowskiego, pan prezydent Kukucki, Członek zarządu, wicemarszałek, pan Sławomir Kopyść, który jest stąd, doktor Krystian Łuczak. Chodząc tutaj, rozmawiając z mieszkańcami, przekazujemy jeden postulat. Rządzie, nadążaj za zarządem województwa z panem marszałkiem Piotrem Całbeckim. Naprawdę nie karz rządzie Włocławka za to, że może tak niezbyt przychylnie w dużej części spogląda na to, co ten rząd robi, ale to nie może być kryterium. Więc rządzie nadążaj. Rozwoź te wyborcze e, różne rzeczy, upominki, to też jest ważne, ale cztery lata e, pracy to powinien być rytm. Rządzie, pomóż.
Fakt, że pierwszy wiceprzewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej w ramach Paktu Senackiego w naszym okręgu jest właśnie tym kandydatem do Senatu, który jest wydyskutowany właśnie w, w zgodzie, w porozumieniu przez wszystkie siły prodemokratyczne, czyli Koalicję Obywatelską, czyli Sojusz Lewicy Demokratycznej, Lewicę całą Zjednoczoną, czy Polskie Stronnictwo Ludowe, to pokazuje, jak dla nas ta zgoda i chęć budowania lepszej Polski, lepszej przyszłości obywateli jest ważna i istotna. Nie chcemy państwa totalitarnego, nie chcemy państwa autokratycznego, chcemy państwa demokratycznego, gdzie każdego człowieka się szanuje niezależnie od jego poglądów, niezależnie od tego, jaki model rodziny preferuje. Więc stąd ta zgoda i ten pakt senacki w naszym okręgu włocławskim ma twarz posła, marszałka, a przyszłego senatora Jerzego Wenderlicha. Stąd też w kampanii do Sejmu, tak jak tutaj pan prezydent powiedział, wspieramy się i dla mieszkańców Włocławka przygotowaliśmy pełną, spójną ofertę. Tą ofertą jest Krystian Łuczak, który jest przedstawicielem Koalicji Obywatelskiej, ale też dla elektoratu progresywnego, socjalnego taką ofertą zdecydowanie jest Piotr Kowal, który na czwartym miejscu listy lewicowej też się znajduje. Więc mieszkańcy Włocławka naprawdę mają okazję wybrać swoich przedstawicieli do Senatu i do Sejmu, którzy będą reprezentować różne podejścia, ale przede wszystkim będą reprezentować mieszkańców Włocławka i wspierać, to jest bardzo ważne, i nasze miasto, i działania samorządu naszego miasta, ale też działania samorządu województwa kujawsko-pomorskiego z panem marszałkiem Piotrem Całbeckim na czele. My przed chwilą rozmawialiśmy w gabinecie pana prezydenta chociażby o stopniu wodnym w Siarzewie i pan marszałek podniósł niezwykle ważną, niezwykle istotną sprawę nie tylko dla mieszkańców Włocławka, ale przede wszystkim dla rolników, dla mieszkańców Kujaw, bo Kujawy stepowieją. Kujawy to region, który ma najmniejsze średnioroczne wskaźniki opadów i jeżeli nie podejmiemy interwencji w zakresie wód, jeżeli ich nie zatrzymamy i nie będziemy tworzyć zbiorników retencyjnych, to niestety efektywność rolnictwa na tych dobrych, urodzajnych kujawskich ziemiach będzie się obniżać. Więc tutaj to jest ważne, żebyśmy wszyscy ponad podziałami, ponad różnicami ideologicznymi potrafili właśnie w zgodzie, która buduje, realizować te cele ważne dla mieszkańców Włocławka i, i Kujaw.
A pokazujemy to w mieście. A pokazujemy to w mieście, panie prezydencie.
Tak jak pani prezydent Kopaczewska, z którą i z panem prezydentem nam się relacja, mi osobiście relacje i współpraca układa wyśmienicie. My pokazujemy od, w tej kadencji, że na, mieszkańcy Włocławka mogą na własne oczy widzieć, że faktycznie zgoda buduje i w zgodzie możemy dla mieszkańców po prostu zrobić więcej.
Bardzo się cieszę tutaj z naszej obecności. Jak widać, rzeczywiście ta współpraca się nam bardzo dobrze układa. Tak jak pan prezydent Kukucki powiedział, wyśmienicie, ja to całkowicie potwierdzam. Z Urzędem Marszałkowskim, z panem marszałkiem też mogę powiedzieć, że wyśmienicie <clears throat> i dlatego też tutaj jesteśmy i cieszymy się z tej obecności i wspierajmy naszych kandydatów prodemokratycznych. Nie, nie obawiam się użyć takiego słowa prodemokratycznych, tak jak tutaj państwo prezydenci powiedzieli, mamy pełną ofertę. Bardzo dziękuję.